I siemanko YouTubie. Dzisiaj będziemy nagrywać odcinek z tego po prostu Minecraft i to będzie
levelspvp, a ja jestem mrokus59 i dzisiaj...
No kur! Chciałem powiedzieć, że będziemy nagrywać z tym zakalcem Mrokusem Minecrafta levelspvp. <laughs> To, czujcie.
Aha. A, no i tego, i...
Co? O tak.
No.
Tu jest ten zakalec, patrzcie, on mnie nie widzi. <laughs> Na swoim kompie.
Nie widzę. A ty nie widzisz... Dobra, nieważne.
Jaki ryj!
<laughs>
<laughs> Macisz! O! Chłopak se strzepał i poszedł stąd.
Dobra, to zaraz...
O, widzisz mnie.
O! Jo!
O, jaki progres! O, gwałt!
<laughs> A to jest właściwie to...
Na mózgu.
To jest The Oszołom 666. Słuchaj, oszołomie.
Tak?
Jak to zmontuję...
Mój ptaszko.
<laughs> Jak to zmontujesz, to dasz mi to, ja później sobie z tego trailer zmontuję i później wrzucę na mój kanał. Dobra, napij się. I wrzucę to na mój kanał i później ja coś z tobą nagram.
Dobrze.
<laughs> Głos mnie rozpierdala.
<laughs>
No dobra, tępy dziadzie.
No co? No.
To zaraz zrobimy tutaj cięcie i zaraz widzimy się na arenie, gdzie oszołom przegra.
Kretowisko, jaki z nim?
<laughs>
Skąd nie kradną te niki? Ja, mój jest profesjonalny, chociaż go teraz nie widać. No i znowu gwałcą podłogę, no co za debile. Nie grałem bez w Minecrafta.
Patrz, to się napierdala.
O!
Dobra, to zaraz będziemy na arenie.
Dobrze, ja zaraz wracam.
A pierdolę.
Patrzcie, jesteśmy niebiescy, ojeju, jakie śmieszne.
No.
Jaki banan, kropcio 2.
Kropcio?
Jabłko 12. MC Adam?
Adam Super!
Nie, nie. MC Adam. Osiołek 12, ja pierdolę. Naprawdę to był Adam.
A weź to później jakoś też nie zmontuj, że to... No, rozumiesz, żeby też...
Rzucasz się? Co? Co? Rumun jeden.
O, zaczęło się odliczanie, zaraz zaczniemy.
Ojej! Jak to się robi?
Patrz tutaj, kuwa, napierdalasz, tu masz odliczanie.
O nie! Nie, nie wiem, co tu mam małą ściągę, zapomniałem. Najpierw będziemy zbierać kebaby i później deski! Dobrze. O, tu jesteś, debilu.
Czekaj, oszołomie. Idę oszołomie.
Co?
3.
O Jezus Maria!
2. Jezus, ma twarz!
Jezus Maria, no gdzie to jest? Bożeż ty mój! Co mam najpierw zbierać duner? Kebaba?
Zbieraj najpierw drewno, albo wiesz co, zacznij od Duner, ja nazbieram nam drewno. Idź, zabij Duner, zanim nam wszystko zabiorą.
Jezusiu! Bożeż ty mój.
Zbierz to skrzynki, no.
Kurwa, zgor jeden pierdolony! Masz, masz, kurwa i chuj!
Och, ja pierdolę.
Idź, łysolu!
Jest, znalazłem skrzynkę.
Nieogolony! Z kebabem? Ha, pusta!
Chuja puść. No dalej, no zbieraj żarcie, bo zaraz przegramy.
No nie ma nigdzie kebaba ani jednego. Kurwa mać! Się tak dawno nie grałem, że...
No Duner, bo przegramy.
Nikt ich szczyści. Dobra, podpierdalam drewno jak jakiś Rumun.
Ej, tak, by the way, to masz z boku licznik i tam masz czas do opuszczenia tego poziomu.
No, chyba zauważyłem. Chyba zauważyłem.
Ale nie wiesz, gdzie jest kolejny poziom.
Ty mi tu nie pierdol. Dobra, kolejne drewno idzie.
Minutę przed końcem się już otworzy kolejny.
Kurwa, no co za... Ja pierdolę, nie mogę drzew.
Jest! Świnia!
No to zapierdol ją. Też słyszałem, chyba jestem niedaleko.
Czekaj, muszę... Kur. Kur. No gdzie ona jest? Spierdoliła.
<laughs> Widzę cię.
<laughs> Spierdoliła, szukaj jej, ona gdzieś tu musi być.
Słyszę! Słyszysz to? Ja mam to drewno ten roztegować?
Nie, ty szukaj tej świni.
Ale mam roztegować, patrz! No w konstruowaniu.
No kur!
Czuł się sobie, widzę, że spuściłeś.
Kur.
Skrzyneczka.
Cicho, no nic. Zrobię dla ciebie kill off, idź już. Szukaj.
Dziękuję!
Szukaj Duner, zanim przegramy.
Słyszę kebaba w moim studiu. Kurwa, gdzie ona jest? Chyba ktoś się zapierdolił. Nie.
No gdzieś tu jest! Czekaj.
Pierdoliła.
Czy ona jest do tego...
No przecież...
Jest! Zbugowała się tutaj! Jedno Duner.
No kolejna. O! Jest, mam 3.
No dobra, możemy już iść, to nam wystarczy. Tutaj, patrz. Widzisz tą dziurkę? Skacz tu.
Dobra. Boże ty mój.
O, oszołomie. I teraz chodź ze mną, pokopiemy sobie.
Się spuściłeś.
Tutaj wszystko wypada.
No daj kebaba w moim studiu.
No.
Mogę sobie to drewno przerobić na deski?
No przerób sobie i weź się gdzieś w kop, ponieważ tutaj wszystkie itemy wypadają na...
Już. No daj mi ten, no!
Co?
Kał.
Aha, kał. Dobra, chodź.
Gdzie?
Patrz, gdzie to jest? Tu, o, tutaj.
Kurna.
Masz.
Gdzie ty mi to wyjebałeś tutaj? Bierz to!
Co?
Ci za kalec. To ta gra. Za kalec. A pół godziny czy czekać, żeby mi...
Patrz, tutaj wszystko wypada normalnie z rud, a nie z tego i musisz szukać.
Sud.
Co? Ale ty, człowieku, zrób pochodnie, bo musisz na nagraniu, żeby coś widzieli, ja nie muszę.
Skąd mam zajebać? Aha, dobra.
Kuwa, masz drewno, nie?
Nie.
No kop się gdzieś niżej, Łukaszu.
No kurde, węgiel kradnę jak menel.
Wiesz co?
Ile masz węgla, żulu?
3.
No ja mam 7, co? W Minecrafcie 1?
No żelazo musisz zbierać, walić węgiel.
Już znalazłem żelazo, a ty mi zaraz zapierdolisz.
Węgiel się na końcu.
No kurwa, no cofam mi co chwilę, no co za chłam!
Węgiel się na końcu zbiera.
Ćpana. Ta gra to jeden wielki chłam. Wykopałem? Chuj! Cofnie mnie i stwierdzi, nie, nie wykopałeś! Nie, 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 nie.
A będziesz miał teraz to wszystko zacenzurować.
Kurwa, no nie!
Teraz będziesz miał to wszystko cenzurować.
Na chuj.
Mogę.
Napierdalne 18+ i chuj.
<laughs> Wiesz, wtedy nikt cię nie obejrzy.
Przy wysyłaniu. No! Wpierdalaj węgiel!
Dobra. Tego.
Kurwa mać!
Ja już mam 13, pozbieram jak najwięcej, żeby mieć dla ciebie. Ale tak myślę, że na kolejnym poziomie, bo tam też czasami żelazo występuje, więc będzie dobrze.
Ja mam no, tylko dwa żelazka.
Jak to dwa? Kur...
Dwa żelazka.
Czajniki jeszcze powiem.
Siema, łysa pięto!
Śmierdzisz.
Patrz, jak on pierdol się.
Moje! No kur...
Dobra, ja sobie ten swapię w międzyczasie. Dobrze.
Tutaj piecyki...
Kurwa.
Tu masz tylko jeden piecyk do zabezpieczenia, nie? Czyli jeden piecyk jak postawisz, to musisz go zawsze zebrać ze sobą, pamiętaj, bo inaczej nie będziesz miał pieca zabezpieczonego kolejnego.
Kropka TK.
Mam już 22 żelaza, jakoś będzie.
Wy kurwiście, ja mam...
No to nie łaź za mną jak jakiś pojeb, tylko kop gdzieś indziej.
Ja nie umiem.
No kop!
Jest! <laughs>
<laughs>
Jednaż.
A umiesz sobie zrobić drugi kilof, nie?
Tak.
Jest! Ja!
No nie!
Co?
Cofnęło mnie! Pierdolone.
Mnie nic nie cofa. <laughs>
Wiesz, czemu mi nie mam tak mało żelaza? Mi wszystko podpierdala. Co za kret!
Kretowisko. Zobaczymy, jak będziesz się wkurzał, kiedy będziemy zbierali diamenty. Ej, słuchaj, zbieraj jeszcze tyle, ile się da i musimy stąd wychodzić.
No minuta jeszcze.
Bożeż ty mój, muszę przepalić te. Gówno.
Kakao! No kto je? Mama cię nie kocha!
Ej, słuchaj, ja tego... Ja przepalę...
No!
Przepalę na 1 kilo, żeby nie marnować żelaza.
Szpilen!
<laughs> Jak znajdziesz jakieś diamenty, to mi powiedz, ja za ciebie je wykopię, żeby nie marnować żelazka. A ja powiedziałeś siemanko, moje ptaszki.
Wiesz, co się stanie, jak znajdę? Kur... Nie wiem.
<laughs>
Muszę wziąć rafting. Chuj, przecież ty już jebłeś go, no ja pierdolę. Jestem pojebany.
Łukasz, etap kolejny cię już roztworzył.
Nie! Czyli?
No oszołomie, musimy już wychodzić, do góry się kop i
A moje żelazko!
się podsadzaj.
Ale moje żelazko!
Co żelazko?
No nie przypalone.
No wypierdol je na końcu będziesz wszystko przepalał, bo jest poziom do przygotowań.
A chuj, ja wyjebałem ten piec.
Ja tylko, żeby przepalić na kilof.
No to ci też spierdolił. O ty skurwysynu. Czym ja się mam podsadzić?
Ej, no kur! Masz!
Dzięki.
No dalej, bo 30 sekund zostało, 20! O, shit.
Co to odpierdoliłeś?
<laughs> Łukasz, musimy stąd teraz wyjść. <laughs> Bo mnie jebany piasek zepchnął. Widzisz, skończył się czas i teraz tu zginiemy po prostu.
Smutny koniec dzisiejszego odcinka. Jak nam nie wyszło oczywiście, bo jestem oszołom. Żaden oszołom nigdy nie zrobił czegoś dobrze. No.
Dasz to funny moment albo co. Dobra, słuchaj.
No nie, to będzie odcinek.
Dobra, to nagrajmy teraz.
Jest jebany.
To nagrajmy teraz coś jeszcze.
Dobrze. Żegnajcie moje ptaszki. Kurwa. Żegnajcie moje ptaszki. To był pierwszy odcinek. Zagrajmy w Minecraft, jak to gówno się nazywało. Nie, dobra, nie.
Levels PvP.
Chuj, na jakimś tam craftgames.pl. Nie polecam, polecam. No, to tyle. Do widzenia.